Jak zapewne część z widzów wie, niedawno ukazała się reedycja pierwszego numeru kultowego magazynu o grach komputerowych C D Action. Pismo ukazało się niestety bez cover C D, który dołączony był do oryginału w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Zamiast tego w wydaniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego znalazła się korkowa podkładka pod kubek z nadrukiem z oryginalnej płyty. Nic jednak straconego. W tym filmie pokażę Wam, jak można odtworzyć oryginalny krążek i cieszyć się kompletem pismo plus płyta. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak z tego zrobić to, zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do meritum, kilka słów o samym piśmie z reedycji. Na plus na pewno zaliczyć można papier, na jakim je wydrukowano. Zarówno okładka, jak i środek prezentują się dokładnie tak, jak pamiętam z lat dziewięćdziesiątych. Jednakże jeśli ktoś z czytelników liczył na pełen remaster i kompleksowe cyfrowe odnowienie wydania, może się nieco zawieść. Pismo zostało przygotowane w oparciu o skany, a ich niedoskonałości były wyretuszowane w prosty sposób, jak widać to już po samej okładce, gdzie przekrzywiony skan został dopełniony jednolitym kolorem. W środku niektóre strony prezentują się gorzej niż inne, ale z tego co widziałem na skanach dostępnych w sieci, jest to raczej przypadłość oryginału i tutaj nie zostało to w żaden sposób poprawione. Niemniej dla fanów pisma, w tym dla mnie, są to rzeczy do przełknięcia i nie powinny zakłócić delektowania się zawartością wznowionego wydania. Dołączona do magazynu podkładka pod kubek prezentuje się bardzo dobrze i sprawdzi się jako praktyczny gadżet dla fanów. Przechodząc do brakującej płyty C D ROM. W celu jej odtworzenia potrzebujemy obrazu oryginalnego nośnika. Ten, jak się okazuje, dostępny jest na archive kropka org, czyli serwisie ratującym od zapomnienia stare strony W W W oraz wszelkiego typu fizyczne media, jak książki, czasopisma, filmy czy nawet oprogramowanie. Niestety nie jest łatwo go odszukać, ponieważ nie znajduje się w archiwum oprogramowania, ale w dziale książek. Najłatwiej dotrzemy do niego, wpisując w wyszukiwarce frazę C D Action Cover Disc Hash zero jeden. Po przejściu na docelową podstronę można podejrzeć zarchiwizowaną zawartość. Z tego co widać, jest to faktycznie obraz płyty w formacie M D X wykonany za pomocą popularnego, ale nieco zapomnianego narzędzia o nazwie Daemon Tools Lite. Skoro wiemy już, że jest to to, czego szukamy, pobieramy obraz na swój komputer. Kolejnym krokiem będzie wypalenie danych na nośniku. Potrzebna jest do tego naturalnie nagrywarka C D. Można użyć nagrywarki zewnętrznej na U S B. Jeśli takowej nie posiadacie, można ją nabyć na popularnym portalu aukcyjnym za kilkadziesiąt złotych lub jeśli potrzebujecie sprzętu do jednorazowego użytku, można popytać i ewentualnie pożyczyć od znajomych. Lub, jak w moim przypadku, skorzystać z napędu wewnętrznego w komputerze stacjonarnym.
Do nagrania płyty używam aplikacji Power I S O. Można użyć jednak dowolnej alternatywy, która pozwala na odczyt i wypalenie formatu M D X. Po kilku minutach mamy gotowy krążek z danymi. To jednak nie koniec. Chcemy, aby nasz nośnik jak najwierniej naśladował oryginał. Potrzebujemy więc etykiety. Tę można pobrać razem ze skanami okładek archiwalnych wydań C D A ze strony kolekcja C D action kropka c b a kropka p l. Jeśli jesteście fanami pisma, zachęcam gorąco do odwiedzenia i przejrzenia zawartości tej witryny. Po pobraniu skanów musimy zdecydować, jaką techniką naniesiemy etykietę na krążek. Można użyć płyt do zadruku lub, jak w moim przypadku, płyt Lightscribe, gdzie obraz wypalany jest przez laser napędu. Do skorzystania z tej opcji potrzebny jest oczywiście napęd obsługujący tę technologię oraz specjalny nośnik. Sam skan wymaga nieco obróbki graficznej tak, aby uzyskać najlepsze efekty. Ustawiam wysoki kontrast, likwiduję cienie i co bardziej widoczne niedoskonałości skanu. Wkładam ponownie do napędu nagraną płytę, tym razem warstwą danych w górę, i przechodzę do aplikacji obsługującej proces wypalania etykiety. Wybrałem do tego celu program Nero Cover Designer. Musiałem jednak użyć nieco starszej wersji, ponieważ w najnowszych wydaniach opcja Lightscribe została najwyraźniej usunięta lub po prostu nie działa z moim napędem. Posłużę się więc aplikacją z pakietu Nero dwanaście. Obsługa programu jest banalna nawet dla nowych użytkowników. Wybieramy nadruk Lightscribe, a następnie szablon etykiety. Wczytujemy zdjęcie z dysku, po czym skalujemy i pozycjonujemy grafikę względem wzornika. Jeszcze tylko szybki podgląd i można zaczynać. Wypalanie etykiety w najwyższej jakości, bo taką opcję wybrałem, trwa między dwadzieścia a trzydzieści minut. Trzeba więc chwilę zaczekać. Teraz najważniejszy moment.
Tak prezentuje się gotowa etykieta. Moim zdaniem wyszło całkiem nieźle. W przeciwieństwie do domowych nadruków, etykieta Lightscribe jest odporna na wodę i ścieranie. Cover C D nie byłoby tym, na co wskazuje nazwa, jeśli nie znalazłoby się na okładce pisma. Zapakujmy więc nośnik jak za starych dobrych czasów do papierowej koperty i umieśćmy na okładce. Tak prezentuje się efekt finalny. Osobiście jestem bardzo zadowolony z uzyskanego rezultatu. Na koniec wypadałoby przetestować płytę. Pokażę Wam, jak działa menu krążka na oryginalnym sprzęcie z epoki. Osoby nieposiadające retrokomputerów ani nawet napędów optycznych mogą również wypróbować menu i zawartość krążka, używając emulatora DOSBox. Wystarczy skonwertować plik obrazu do formatu I S O i zamontować w DOSBox. W ten sposób uzyskamy dokładnie ten sam efekt jak na prawdziwym sprzęcie.